Grupa Azoty podpisała z konsorcjum banków umowę kredytu odnawialnego. Półtora miliarda złotych, które otrzyma spółka, zamierza przeznaczyć na finansowanie potrzeb korporacyjnych, w tym projektów inwestycyjnych wpisanych w strategię grupy do roku dwa tysiące dwudziestego. W czwartek, dwudziestego trzeciego kwietnia, umowa została zawarta z czterema bankami działającymi w Polsce. Prezes Grupy Azoty Paweł Jarczewski podkreślił, że zarząd skupia się na rozwoju, w tym na dalszych fuzjach i przejęciach. Grupa Azoty jest też w trakcie finalizacji negocjacji dokumentacji kredytowej z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym. Chodzi o udzielenie pożyczki długoterminowej na kwotę pięciuset pięćdziesięciu milionów złotych. Negocjacje trwają także z Europejskim Bankiem Odbudowy i Rozwoju na kwotę stu pięćdziesięciu milionów złotych. W ramach przyjętej strategii do dwa tysiące dwudziestego roku Grupa Azoty wyselekcjonowała sześćdziesiąt osiem projektów inwestycyjnych, które znajdują się na różnym etapie planowania lub realizacji, na które zamierza przeznaczyć blisko siedem miliardów złotych. Wśród nich znajduje się budowa instalacji propylenu w Grupie Azoty Police.